Like you, be strong to hold the powers of
Ostatnio szukałem sobie jakiegoś zadania, które będzie sprawiało, że będę czuł mega dyskomfort i po prostu chciałem, żeby mi się mega nie chciało wykonać tego za- zadania. Zadanie, w którym wyjdę ze swojej strefy komfortu. Pomyślałem sobie, że musi być to jak najwcześniejsza pora, czyli zaraz po przebudzeniu, więc wybrałem bardzo niewygodną porę, czyli sam poranek. Celem tego filmu jest przekaz. Jeśli spróbujesz coś zrobić, coś co będzie mega niekomfortowe, ale będzie oczywiście miało pozytywny wpływ, nawet jak ci się nie chce, i zobaczysz plusy tego, to stanie się to dla ciebie nawykiem i czymś, co będzie sprawiać super satysfakcję. Celem było pokazanie, że zmiany trzeba wprowadzać stopniowo, no i również celem było pokazać, jak złe nastawienie wpływa negatywnie na, na nasz cel i naszą motywację. Ja na przykład przez pierwsze dwa trzy dni miałem bardzo złe nastawienie, mega mi się nie chciało, ale zauważyłem plusy, więc nastawienie się zmieniło. No i stało się to dla mnie naturalne. Każdy tak ma, tylko musi po prostu szukać plusów. Więc jeśli jesteś osobą, która cięż-, którą ciężko zmotywować do czegokolwiek, wyznacz sobie cel, bo to jest podstawa, mieć, mieć cel w życiu. Potraktuj go jako zadanie, jako wyzwanie. Postaw mały krok i szukaj plusów. Nastaw się przede wszystkim dobrze, a będzie ci łatwiej. Potraktuj to jako wyzwanie, stopniowo wprowadzaj zmiany i zobaczysz, że to super frajda, zobaczysz, że wszystko siedzi w naszej głowie, no i że masz wpływ na to, żeby zmienić coś w swoim życiu na przykład. Coś, co było mega ciężkie, staje się, staje się po prostu łatwe. A ty będziesz bardziej szczęśliwy i zdrowy, będziecie mieli mega satysfakcję. W pierwszym dniu mojego wyzwania było samo bieganie o godzinie szóstej. Wiem, że bieganie to żaden wyczyn, dlatego ściągnąłem buty, skarpetki i biegałem po prostu boso. No i tak samo morska bryza, morski wiatr nie pomagał.
Ogólnie po, pierwszy, po pierwszych pięciu minutach myślałem, że założę buty, tak mnie po prostu piekły stopy, ale sobie myślę, że dam radę. Myślałem, że później przez cały dzień nie będę po prostu mógł chodzić bez bólu. Wszyscy, wszyscy co chodzili po piasku lub biegali, wiedzą, jak jest ciężko. Przede wszystkim dlatego, że piasek jest miękki, ucieka spod nóg, ucieka między palcami, także nie da się od niego dobrze odbić, więc jest mega ciężko. Dużo mocniej przede wszystkim pracują mięśnie, dodatkowo stopy nieprzyzwyczajone do szorstkiego piasku, no i pełno tych muszelek.
Hartujemy się, mordeczki, na zimę.
Też nie, nie, nie pomagały, no ale przynajmniej miałem do, darmowy peeling. W dzień drugi podniosłem sobie poziom mojego zadania, żeby nie było za nudno i od razu po bieganiu poszedłem postraszyć sobie rybki w Bałtyku. Ogólnie morsowanie też nie jest dla mnie jakimś wyczynem, ale morsowanie codziennie o godzinie szóstej była, było to mega dyskomfortem. Samo poczucie było super po wykonaniu zadania, natomiast nie wiem, czy to przez satysfakcję, czy przez pozytywne działanie po prostu aktywności morsowania.
Dzisiaj trochę deszcz pada, ale lecimy z tematem. Trzeci dzień wyzwania, mordeczki. Eee, no wczoraj było najgorzej, ale dzisiaj troszeczkę wcześniej, bo później lecimy o siódmej piętnaście na trening z podopiecznym. Także lecimy z tematem. Nogi oczywiście wchodzą do dupy, e, łydki bolą, zakwasy wszędzie, ale dajemy radę. No po piasku jednak ciężko się biega. No ale później wejdziemy sobie do wody, to szybka regeneracja. Jedziemy.
Musiałem iść dużo wcześniej, wykonać zadanie o godzinie piątej trzydzieści. Bardzo mi się nie chciało, no ale nie mogłem odpuścić. To był dzień, kiedy miałem największe zakwasy na łydkach i ogólnie duże przemęczenie materiału, organizm prze-, przeciążony, bo dodatkowo wieczorami jeszcze chodzę na swoje treningi.
Idziemy. Idziemy.
Aby utrudnić sobie zadanie, morsowałem po prostu z zanurzeniem głowy. No i ci, co morsują, wiedzą, jakie to uczucie, kiedy, kiedy zanurzamy głowę i ta zimna woda powoduje taki ucisk na głowie, jakby miała pęknąć. Natomiast jest to kwestia przyzwyczajenia, można się do tego przyzwyczaić stopniowo.
Ludzie mówią, że Bałtyk jest brudny. Zobaczcie, jaka czysta woda, jaka przejrzysta.
Widzieliście? Wszystko widać. Dno, wszystko widać. Uuu, najgo- <laughs> najgorzej zawsze jajka zamoczyć. Trzy, cztery. Uuu, uuu. O to chodzi, o to jest właśnie to. To jest to pobudzenie. Z dnia na dzień coraz bardziej hardkorowo. Jutro aż się boję, jutro, co jutro będziemy robić. Dzień czwarty, mordeczki mojego wyzwania. Jest godzina szósta, już pomalutku sobie słonko wstaje. O, zobaczcie, jest jasno. Nie wiem, dzisiaj trochę wcześniej wstaje jak wczoraj. Jest około pięć stopni. Ogólnie już nie jest mi tak ciężko, by to robić to. Jakby wchodzi mi to w nawyk, także jest git. Także zapuszczamy muzę i działamy.
W czwarty, czwarty dzień okazał się być pomału już nawykiem. Po prostu szedłem z chęcią wykonać zadanie. Można powiedzieć, że pomału już nie mogłem się doczekać wejścia do wody i biegania przy wschodzie słońca po plaży z dobrą nutą na uszach. No ale żeby było bardziej hardkorowo i żeby uniemilić sobie zadanie, zwiększyć sobie poziom trudności, postanowiłem, że
No mordeczki, dzisiaj miało być bardziej hardkorowo, więc yy, dzisiaj nie będziemy tylko morsować, ale sobie popływamy też trochę w tym zimnym Bałtyku. Także ściągamy gacie i lecimy. Piesek się wystraszył.
Nie będę, nie będę tylko morsować, ale będę pływać. No i to był duży bodziec dla organizmu, bo, bo inaczej stać w wodzie z, nieża-, z niezanurzonymi rękoma, a inaczej pływać. Mięśnie skurczone od zimna, każdy ruch wymaga użycia dużo większej siły, więc szybciej się dużo człowiek męczy, plus do tego organizm mega szybko się wychładza, co odczułem mocno po zakończeniu tego zadania, szczególnie na stopach i na dłoniach.
Ogólnie się nie spodziewałem, że pływanie w tak, tak w zimnej wodzie jest takie ciężkie. Myślałem, że po prostu jak będę pływał, to będzie trochę cieplej, ale bardzo ciężko jest pływać, ponieważ mięśnie są tak zbite przez to zimno, obkurczone, że każdy ruch wymaga zużycia dużo większej energii. Tylko organizm się wychładza, dlatego dzisiaj była mega hardkorowo i to mi się podoba. Dzisiaj już była mega hardkorowo, bo czuję po palcach, bo nie mogłem wbić kodu do drzwi. Tak mam zmrożone palce.
Piąty dzień wyzwania, mordeczki, jeszcze się nie, nie rozchorowałem, także jest git. E, dzisiaj lecimy to co wczoraj, może coś dodamy, żeby było e, jakiś progres, żeby był. E, także co, załączamy jakąś nutę i lecimy z tematem.
W piąty dzień zrobiłem wszystko to samo co w czwartej, ale dłużej posiedziałem w wodzie, bo po prostu było już dużo lepiej. Nie uczyłem tego zimna tak bardzo. Tylko tyle, że były większe fale, to trochę gorzej się pływało.
Woda ciepła, to się trzeba ogrzewać. No właśnie, tak, tak myślałem. Nie muszę się już tak zmuszać. Szukam plusów. Dobrze się czuję. Wszystko mi się chce. Mam dużo chęci do wszystkiego. Fajna pobudka. Myślę, że wszystko, wszystko się da, tylko właśnie trzeba odpowiednio ustawić sobie do tego głowę, bo jak źle po prostu się nastawicie, no to nie zrobicie nic. Troszeczkę poziom sobie podniosłem dzisiaj i myślę, jak podnieść ten poziom jutro, poziom trudności, żeby coraz bardziej wychodzić ze swojej strefy komfortu, no i przełamywać jakąś swoją tam barierę w głowie. Dobra mordeczki, szósty dzień wyzwania. E, ogólnie to wyzwanie staje się teraz już przyjemnością, także dzisiaj podnosimy level, będzie ciężej, dodamy sobie jakieś hardkorowe zadanie, także przebieramy się i lecimy z tematem. Pozdro!
Pompuj, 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 człowieniu, trenuj, a ujrzysz progres w oka mgnieniu.
Dzisiaj będziemy biegać w slipkach, żeby było jeszcze zimniej, a później będziemy... Najpierw będziemy biegać w slipkach po piasku na boso, później będziemy biegać po wodzie, a później będziemy pływać po wodzie i morsować, no.
Szósty dzień postanowiłem, że muszę jeszcze podnieść poziom mojego wyzwania, żeby się nie, nie, nie zanudzić. Do biegania boso po piasku dodałem bieganie po wodzie i to mega przyczyniło się do tego, że poprzez właśnie opór wody moje nogi się mega męczyły. No i na końcu popływałem sobie jeszcze i też wydłużyłem sobie trochę czas pływania niż w dzień piąty.
Feels right. So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word.
W dzień siódmy było bieganie po piasku boso, bieganie po wodzie, pływanie i skoki do wody, więc tu najdłużej zeszło
I know what's up, you can have it all. Watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella love. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller.
i bardzo długo się wysiedziałem w zimnej wodzie.
Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, go and come harder.
A tak w sumie to po całym tygodniu ta woda była, była cieplejsza, także nie wiem, czy mogę powiedzieć tak, że jest zimna, bo organizm się po prostu przyzwyczaił.
I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right.
Ogólnie, żeby zmotywować się do zadania, szukałem plusów.
It feels right.
Poczułem efekty, poczułem lepsze samopoczucie podczas dnia, no i spodobało mi się mega. Dlatego tym filmem i moim wyzwaniem chciałbym, abyście sobie stawiali również jakieś cele i potraktowali ten cel jako wasze zadanie. Zobaczycie, że wam się spodoba i będziecie się fajnie bawić, a satysfakcja będzie mega. Oczywiście nie mówię, żebyście robili od razu to, co ja w filmie. Mówię o każdej sytuacji w życiu, czy to w pracy, czy w nauce, w treningu, ogólnie we wszystkim. Zasada jest taka sama, pozytywnie nastawiona głowa i uda ci się. Możliwe, że nawet spodoba, a jeśli nie, to szukaj dalej tego, co będzie ci się, będzie ci sprawiać satysfakcję. Pozdro mordeczki i życzę sukcesów.
The gut, never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.